Bo haczyk ją przetrawił. Prawdziwy okaz ryby. No, chłopaki rybę złowili. Makrele.
Makrele?
Patrz, rakieta znowu.
Tak. Pokaż.
Jesteśmy w Zuljanie. Byliśmy tutaj już dwa razy, gdzieś około 10, 11,
Odkładam telefon, żeby mi nie wpadł do wody.
No, coś takiego.
11 lat temu. Byliśmy sami, świeżo po ślubie. Teraz jesteśmy z dziećmi, z psem. Taki rekonesans, co się zmieniło, co się wydarzyło w tej miejscowości. Kwiaty nadal pachną, tawerny są te same.
Te ryby uciekają jak szalone.
Wszyscy są zadowoleni, dzieci szczęśliwe, bo zobaczyły ryby, jak są łowione. Piesek szczęśliwy, bo się kąpie non stop. Wszyscy zadowoleni.
O, jest, jest ryba! O, ryba!
Opowiedz, Wojtuś, co robisz.
Pomagam mrówkom.
Ale w czym im pomagasz?
W budowaniu mrowiska.
A.
Running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots so tight, so free, so right. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for life to begin. Flowing so free, blowing in the breeze. The songs we sung so long ago, with whiskey and an afterglow, we shine
Jemy kawkę. Jesteśmy po pierwszej nocy spędzonej w Albanii. Niestety wylądowaliśmy bardzo późno i mieliśmy problem ze znalezieniem jakiegokolwiek noclegu. Wylądowaliśmy na tym oto poletku lucerny między jednym a drugim poletkiem kukurydzy. Za chwileczkę zjemy śniadanie i wyruszamy na zwiedzanie Szkodry.
like new. But there along the way, something seemed to change.
Chodź, panie Wojciusiu, na śniadanie.
As weeks turned into months, we knew. As life caught up, we slowly grew apart and untied our hearts.
Remember when we were just cherubs in our tender skin,
Gorąco. Jesteśmy w Albanii, zwiedzamy zamek w Szkodrze. Grzeje, grzeje mocno.
Nie znoszę gorąca.
Szukamy cienia w zamku.
Nawet nasz pies dyszy.
Nawet pies dyszy.
Wczoraj wieczór dopiero przybyliśmy do Albanii. Nie mamy jeszcze nawet albańskiej waluty, leków, ale tutaj w tym zamku Rozefa na szczęście dało się płacić w euro. Kart płatniczych nie przyjmują.
Zapłaciliśmy ile za naszą czwórkę?
Za naszą czwórkę zapłaciliśmy 5 euro, a w lekach byłoby to
800.
800 leków. Dzieci policzyli za darmo, psa policzyli jak dziecko, czyli za darmo.
Pies za darmo. Pies może wejść.
waiting patiently for life to begin. But the summer went away and the skies went gray. We slowly ran out of things to say. The river turned into drought, our time was fading out. Defeated and alone, we returned back home like a bird without a wing who would never flown. Surrender to
Idź, Paweł, do pana tam. Paweł.
suspended dreams. Remember when You walked away in the December wind. I felt the stinging on my pale skin. I knew that things would never be the same again. Remember when the clouds rolled in and then the sunlight dimmed, and what will be blacked out what might have been. Wasted away at the edge of the city lights, at the top of the southern heights, you smoked the last one, breaking away from the cold chains of memory, from the us and the them are we somehow the same. And you were the vagabond at the end of the road. You were never really gone, but you were never really home.
Co tutaj robicie?
Robimy naleśniki w pięknych okolicznościach przyrody. Naleśniki będą serwowane z dżemem brzoskwiniowym. Nie jest to absolutnie reklama, po prostu taki mamy i już.
You spread your
Wojtek, a ty co robisz?
Mieszamy, bo zabrakło ciasta.
arms on the edge of the jagged cliff.
Mieszamy ciasto.
Ciężka praca, tak?
I could feel my arms get stiff as I clenched your
No najpierw było ciężko mieszać, ale teraz będzie łatwo.
Ale znasz przepis, Wojtek?
shoulders. Day skin and scars, and the
Co się daje do takiego ciasta?
Ziarenko mąka, cukier,
glow of the northern star above the clamor and the speeding cars in the valley below.
olej, mleko, mleko i wody trochę. Taki.
And you were the vagabond at the end of the
A, to później mi Wojtek poda, żebym sobie zapisał, dobra? Bo zapomnę.
Robię naleśniki specjalnie
road. You were never really gone, but you were never really home.
Natasie, tak? To są prototypy?
And you were the vagabond lost on the way.
A ty czym się zajmujesz, chłopcze? Czego ty nic nie robisz?
You were never really gone, but you were never here to stay.
To przyszły do ciebie. Widzisz, jakie to miłe?
Ty pako, pako, pako! Chłopaki, deszcz pada, trzeba będzie wrócić. Ale jak baranek robi troszkę tak, jak baranek Shaun, nie?
Troszkę to robi jak prawdziwa dorosła koza.
Break of the day, you were standing there with your vacant stare fixed on the view, and you were the vagabond at the end of the road. You were never really gone, but you were never really home. And you were the vagabond lost on the way. You were never really gone, but you were never here to stay. We're sheltered from the sunlight in the shade beneath the tree. We hide behind the shadows like an orphaned refugee. The apple tree of knowledge shed its fruit along the way. The injury is fading, but the hunger's here to stay until the day when there's no memory of what we used to be. Golden sunrise burned your eyes, filled your dark skies, and made you blind. Oh. The heads all turned to darkness when the sun and Engulfs the sky, the brightness overwhelming to the unadjusted eye. We're taught to follow blindly like there's nothing here to see. A slave to some philosophy will somehow make you free, and you will be so gladly handcuffed, enlightened from above. Golden sunrise, burn your eyes, fill your dark skies, made you blind.
Nie, bo ona cię chce zaatakować może. No.
With ignorance a virtue, the question is a sin.
Takie Tadzio był większy czy mniejszy?
Is there no remedy for the state that we are in? With knowledge on a leash, it's like a terminal disease, and we won't be awake to see that we are fading out. Golden sunrise, burn your eyes, fill your dark skies, made you blind. Another day in darkness for the ones who've seen the light. Broken eyes are shining in the stillness of the night. They never see the beauty of the world as it is. It made you blind. Oh.
Uważajcie, bo one są duże. No.
Co ty masz tutaj? Kto ci takie zrobił? Kto taki niedobry pan? Niedobry pan ci zrobił.
Dzisiejszą noc spędziliśmy na dziko. Między jednym a drugim poletkiem kukurydzy, jak widać. Gdzieś za Durres, tak naprawdę. Nie wiemy, jaka to miejscowość. Jedziemy do miejscowości, jesteśmy w trasie do miejscowości, w której są flamingi. Chcemy je znaleźć, zobaczyć. Noc nam upłynęła spokojnie. No i się zgubiłam.
No i nie wiem, czy zapomniałam o armatach, no ale tam były.
Tak, zapomniałeś o armatach.
No i zapomniałam o armatach, no i jeszcze były kule armatnie, armaty. No i te obrazy były nawet ciekawe. Jak te obrazy mówiły, jak się dawniej walczyli. Ale tata, pomóż go kopać! Pomóż go odkopywać!
Mm-mm.
Ja się trochę zagadam.
Oglądać, zobacz na paka.
Tako.
To będzie nasz żółw.
Na środku drogi znaleźliśmy żółwia. Tak troszeczkę chcieliśmy go uratować, żeby go inny samochód jakiś nie przejechał. A po drugie, no, jesteśmy <laughs> ciekawi też tutejszej fauny. I wzięliśmy na chwileczkę żółwia do samochodu i zrobił nam kupkę i siku. Dzieci strasznie go chcą wziąć do Polski, ale no, to by było nieodpowiedzialne zachowanie, więc tylko go tutaj nakręcimy i żółwik sobie pójdzie gdzieś wolno, bo
Żółw nam ucieka.
on by tam w tą drugą stronę, moglibyście go w te bambusy tam wsadzić, wiecie, bo tu jest tak brudno i niefajnie.
No tak, tylko musimy go wyciągnąć tam.
No to weź go. No, za skorupkę. No weź, za skorupkę, za boki skorupki.
Ale... A ja raz właśnie wziąłem.
No. I daj go Pawełku, tylko nie upuść go, bo jeszcze mu skorupka pęknie.
To będzie Paweł.
O. Tu go, o, w tą ścieżkę go tutaj. Za tego papierka go tam postawił.
Chociaż żółw ma bardzo twardy skorupę, jak mogła pęknąć.
I no i pożegnajcie się z żółwiem.
Papa żółwiku! Papa żółwiku!
Jakieś imię on w ogóle dostał od was?
Ja mu nadał imię Obsrałek.
Obsrałek? No to taki troszkę jest obsrałek.
Nie uciekaj pani żółwiu. Nie uciekaj pani żółwiu.
Odwróć się tak jeszcze.
Na ognisku wczoraj robiliśmy ziemniaczki na ognisku, no i teraz wyciągam.
Patrzcie, co w tej butelce pływa. Tutaj pływa złota rybka.
No.
Widzicie rybkę?
No. No.
Pójdziecie ją wypuścić za chwilę i pomyślicie sobie jakieś życzenie i ono się pewnie kiedyś spełni. Co wy na to?
Tylko
Dobra, powiem.
Teraz...
nie mówcie tego życzenia na głos, żeby się spełniło.
Dobra. Mam życzenie. Wrzuciłam rybkę do rzeki, no i nie wiem, czy to była złota rybka, no i będę czekał, czy się spełni moje życzenie.
Gorzej jak nas obiją. O. Zaklinowały się. <laughs> Nie wiem. <laughs> O. Jedna uciekła tam. O. Ciao.